Tegoroczne dożynki powiatu malborskiego zostały zorganizowane w Nowym Stawie. Niedzielne obchody rozpoczęły się o godzinie trzynastej uroczystą mszą świętą w Kolegiacie Żuławskiej.
Na początku tej uroczystej mszy świętej pragnę powiedzieć, że dożynki to jeden z najpiękniejszych dni w roku każdego rolnika. To radość i początek i odpoczynek po ciężkiej pracy.
W imieniu rolników naszej gminy składamy chleb dożynkowy wypieczony z tegorocznego zboża. Przynosimy dziękczynne wieńce dożynkowe i prosimy o ich poświęcenie i o błogosławieństwo dla, dla całej braci rolnej.
W trakcie mszy dzielono się chlebem, który został wypieczony z tegorocznych zbóż. Przedstawiciele gmin i sołectw zaprezentowali także dożynkowe wieńce, a komisja konkursowa wytypowała ten, który reprezentował gminę Nowy Staw w konkursie powiatowym.
No i komisja jednogłośnie zdecydowała, że będzie to wieniec sołectwa Tralewo. Gratulujemy.
Pomimo deszczowej aury uczestnicy dożynek w uroczystym marszu przeszli na pole koncertowe, gdzie odbyły się główne obchody Święta Plonów.
Witam Państwa bardzo serdecznie na tegorocznych dożynkach powiatowych w Nowym Stawie.
Szanowni rolnicy, zebrani goście. Chciałbym w imieniu własnym oraz nieobecnego pana Mirosława Czapli, starosty powiatu malborskiego, serdecznie powitać Państwa na dożynkach powiatowych. Cieszę się, że będziemy mogli wspólnie uczestniczyć w tym pięknym i radosnym święcie dziękczynienia za zebrane plony. Jestem pod ogromnym wrażeniem przepięknych dożynkowych wieńców. Podtrzymywanie dożynkowych tradycji jest dziś bardzo ważne. Gratuluję tegorocznemu gospodarzowi stworzenia serdecznej atmosfery i przyjaznego klimatu świętowania.
Natomiast na nadchodzący czas chciałbym złożyć Państwu, wszystkim rolnikom z powiatu malborskiego, rodzinom, aby ten nadchodzący rok, który mam nadzieję będzie łatwiejszy, jeśli chodzi o pracę i zbiory, życzyć wszystkiego, wszystkiego dobrego. Wprawdzie pogoda na świętowanie może nie jest najlepsza, ale wszyscy wiemy, jak deszcz jest potrzebny. Szczęść Boże na nadchodzący rok. Wszystkiego dobrego.
No oczywiście, że jest to dla nas wyróżnienie, jeżeli dożynki powiatowe odbywają się w Nowym Stawie. Myślę, że wszyscy jesteśmy z tego zadowoleni.
Proszę powiedzieć, jakie głosy do Pana jako włodarza docierają od rolników? Czy oni są z tych żniw zadowoleni? Jak wiemy, w całej Polsce z tymi żniwami w tym roku nie było najlepiej, aczkolwiek chyba tereny Żuław aż tak źle na tle całego kraju nie wypadają.
Na podstawie tego, co rolnicy do mnie mówią o żniwach, które się już zakończyły, są chyba uczucia mieszane, ponieważ jeżeli ktoś miał grunty lżejsze, mówi się u nas na przepaleniskach, to plony były oczywiście gorsze w związku z tą suszą, ale ogólnie jednak Żuławy to są grunty ciężkie, nawodnione i są tacy rolnicy, którzy mówili mi, że na dużych obszarach uzyskiwali dwanaście ton zboża, co jest bardzo dobrym wynikiem. Ten deszcz dzisiaj to jest chyba prezentem z nieba, który rolnicy się raz z nami dzisiaj wymodlili, ponieważ po tak długim okresie suszy dzisiejszy deszcz jest naprawdę prezentem. Szanowni Państwo, przyłączam się do życzeń moich przedmówców, którzy tak pięknie powiedzieli, łącznie z naszym księdzem proboszczem, że już nic więcej nie mogę dodać, tylko życzyć Państwu wszystkiego najlepszego.
No właśnie, trzeba sobie czasami tam sypnąć. No jak na razie, ale dalej rzuca likwid.
Przy takiej pogodzie obowiązkowo trzeba było się rozgrzać. Jak wiadomo, aktywność fizyczna to doskonały sposób na radzenie sobie z chłodem. Turniej sołectw to nie była tylko rywalizacja, ale przede wszystkim dobra zabawa.
Mamy trójeczkę, jest trójeczka. No i jest już sześć. Jest sześć. Jest sześć, jest sześć.
Gminy z powiatu malborskiego również przyjęły wyzwanie i rywalizowały w konkursie na najlepsze stoisko dożynkowe.
Zaczniemy od miejsca trzeciego. Trzecie miejsce dla gminy Lichnowy. Brawa!
Skromne te brawa są, ale deszcz, frekwencja niewysoka, a więc proszę o odbiór dyplomu. Drugie miejsce gmina Stare Pole. Brawa dla Starego Pola. Prosimy przedstawiciela tutaj na podium. No i wreszcie na deser, na koniec zwycięzcy. Gmina Malbork.
Marcin Kwiatkowski, wójt gminy Malbork. Tak, panie przygotowały ciasta, przygotowały rogale, które są podawane na ciepło, ustroiły pięknie stoisko. No i jestem z tego powodu bardzo zadowolony i oczywiście dziewczynom gratuluję.
Na zakończenie dożynek powiatowych organizatorzy przygotowali prawdziwą wisienkę na torcie. Na scenie wystąpił jeden z najdłużej grających polskich zespołów. Mowa oczywiście o trubadurach.
A jednak lubimy się trochę. Przez ulicę szeroką rzeka zaglądamy sobie do okien, do okien.
Ja uważam, że każdy koncert jest piękny. Gramy od pięćdziesięciu lat, że to jest przyjemne, że publiczność zna nasze teksty. Jest naprawdę fajna zabawa, przychodzi na nas publiczność od czterech lat do stu czterdziestu czterech lat. Także cały czas zabawa trwa, muzyka jest na żywo, na żywo, stereo, także zawsze będziemy grać, dopóki będziemy mieli siły.
Przyjedź mamo na przysięgę, zaproszenie wysłał szef. Chcę ci za potęgę, przyjedź zobacz twoja krew. Chcę ci za potęgę, przyjedź zobacz twoja krew.
Chcemy ten koncert pięćdziesięciolecia zrobić, uczcić w Łodzi, ponieważ jesteśmy łódzkim zespołem i Łódź na pewno jest z nas dumna, zresztą daje nam ku temu liczne takie właśnie gesty.
Cztery, dwa, niech idzie do góry! Hop!